No i słuchajcie, pod naszym hotelem okazało się, że z samego ranka wyrósł market. My się tutaj szlajamy po wielkich bazarach, a tu taki market się pojawił centralnie pod naszym nosem. Jest tu wszystko, jedzenie, jakieś naczynia, świeże warzywa, orzeszki, tego typu rzeczy. Ewa już tam poszła do przodu, więc idę za nią. Zobaczymy, czy jest tu coś smacznego, ciekawego. To jest zdecydowanie bardziej lokalny market. Rybki, sery z busa, biżuteria, no wszystko, wszystko prawdziwy turecki market. Zobaczmy, czy coś do zjedzenia znajdziemy. O, widzisz. Tak, Sik kofta, jeżeli dobrze wymawiam. Jest to turecka wersja tatara. Jest to surowe mielone mięso z przyprawami i kaszą bulgur. Dodajemy odrobinę pasty lub soku z cytryny. Zakładam, że tutaj może to być też ocet winogronowy, więc sprawdźmy, kto robi tatara lepiej. Próbujemy najpierw tego małego. Jestem ciekaw, co to jest za pasta. A, nie? Jest to bardzo smaczne. Jest bardzo mocno paprykowe. Czuć przemieloną kaszę bulgur. Natomiast bardzo zaskakująca jest ta pasta.
A co to jest?
Pomidor, papryka, trochę ziół. To jest mocno skropione sokiem z cytryny. Bardzo fajne, bardzo fajnie, że tego pasuje. Chcesz spróbować?
No zaraz spróbuję tak.
Naprawdę niezłe. Obawiałem się troszeczkę tego. Natomiast jest niezłe. Dostaliśmy te chlebek pita. Nie wiem, czy dlatego, że się pan martwił, że z liściem nam nie przejdzie, czy do sałatki. Natomiast na pewno warto tego spróbować. Będąc w Turcji, nie ma się czego bać.
To się okaże.
Potwierdzimy wam to jeszcze jutro rano, czy nie ma się czego bać, bo to w końcu surowe mięso, ale wydaje mi się, że będzie ok. I tym razem do testów mamy też upieczoną wersję kefty z małą sałatką, z kaszą bulgur, która to jest bardzo popularna. U Ewy na talerzu mamy mieszankę warzyw, to jest w ogóle, wydaje mi się, wątróbka może być.
Nie, chyba nie. Za twarde.
Nie, jest twarde. Wiesz, wątróbka.
Okej. Herbaty, Szymon.
I tradycyjnie herbatka do tego. No, żeśmy poszaleli trochę. Zobaczmy.
Trochę mi się wydaje, że coś tam pan jednak się zamotał, bo aż tyle nie zamawialiśmy.
Ewentualnie tatarek mógł być na przystawkę.
Nie sądzę, nauczona doświadczeniem tutaj, żeby tak było. No ale tak, ogólnie jest tego sporo, jak widzicie.
Trochę tu posiedzimy. Kotleciki bardzo smaczne. Miniaturowe kotleciki mielone po prostu. Także spoko. No cóż, będziemy zajadać. Nie będziemy wam tutaj każdego mięsa recenzować.
Pierwszy raz tutaj mamy jeszcze skrzydełka z kurczaka.
Co się stało?
Strasznie ostra.
Ta papryczka grillowana?
Ale strasznie.
A jak ogólnie jedzonko?
Bym się napiła herbaty, ale jak się napiję ciepłego, będzie bolało mnie jeszcze bardziej.
To poczujesz bardziej. A jak ogólnie twoje jedzonko?
Kofta mi bardzo smakuje jak twoja.
Moja kofta ci bardzo smakuje.
Mhm.
No tak, tu mamy wątróbeczkę, tu jest jeszcze kurczaczek.
No i on jest dziwny, bo on jest słodki i kwaśny. Więc nie wiem, czy to tak powinno być, ale zaraz mi odpadnie twarz.
Aż się czerwona zrobiłaś, no.
No więc tak. A Ja takich rzeczy to tak nie bardzo lubię, to dla Szymona będą.
Jak papryka?
Nie, kurczaczek. A papryka też. Myślałam, że to będzie taka słodka papryka, jak ostatnio do bakłażana jadłam. A jest <clears throat> bardzo ostra. Jakby mi żyletki położyli na języku.
Kasza jest całkiem smaczna, taka w pomidorowym sosie.
Tak.
Ogólnie całkiem smaczne jedzonko. Zobaczymy jak dalej. To jest Adana kebab jeszcze, też jakbyście...
Ale nie podoba mi się jego zapach.
Może z baraniną miał.
Chyba tak. Proszę bardzo.
No zobaczmy, Ewa tak straszy tą papryką. Uhu.
No, jest strasznie ostra.
Jest mocarna ta papryczka.
Bardzo. Ja dalej czuję, jakby mi ktoś żyletkę na język.
Ona przypomina te małe tajskie. Zielone. No. Nie jest taka straszliwie, ale ślina zaczęła się produkować. Drodzy widzowie, tą kolejkę, którą tu widzicie, o, tą kolejkę, którą tam widzicie, aż z daleka tutaj, która zakręca, to jest kolejka, żeby zobaczyć cysternę. Nie taką cysternę na kółkach z wodą.
Właśnie widzę kolejkę tam, gdzie my idziemy.
Nie taką cysternę na kółkach z wodą, tylko taką cysternę podziemną tutaj w Istambule. Natomiast chcieliśmy zobaczyć meczet i kolejka chyba nie jest wcale lepsza. A tu mamy policyjnego Bentleya. Policyjną korwetę już widziałem na ulicy.
Pan chyba na zaciągniętym hamulcu tym wózkiem jedzie.
Ogólnie, jeżeli chcecie zobaczyć któreś atrakcje tutaj, to trzeba się nastawić na stanie w kolejkach. Piękna chusta, Ewa. Pasuje do zestawu z twoją koszulą zupełnie przypadkiem.
Bir de o senin bana verdiğin koli leş gibiydi.
Ne polis?
Önüme bir tane kola koydun ya, ilk onu dizelim diye. Bantlanmış bantlanmıştı. Bütün kolaları tek tek sildim orada dolaba koyarken. Hepsi yapış yapış olmuştu. Çamur vardı üstünde.
Pomimo że tutejsza herbata jest w zupełności wystarczająca, żeby cię obudzić rano i dać ci niezłego kopa, to musieliśmy, będąc w Turcji, spróbować przynajmniej raz tureckiej kawy. Różnica polega na sposobie parzenia, ponieważ jest parzona w takich małych dzbanuszkach, w takich małych czarkach, które zanurza się w rozgrzanym piasku, przez to kawa gotuje się i pieni i można ją zlewać do małych filiżanek. I taką kawkę mamy właśnie tutaj. Wygląda bardzo ładnie. Jak smakuje? Ewa wzięła z kosteczką cukru, ja na hardkorze bez. Oj, pachnie intensywnie.
Te czarki, o których mówisz, to tygielki są akurat.
Tygielki, tego słowa szukałem, widzisz, Ewa? No jest mocna. Przypomina troszeczkę kawę, którą kiedyś w Polsce pili nasi rodzice, czyli tak zwaną zalewajkę.
Parzochę.
Parzołchę też. Czyli właściwie taką, jaką najczęściej pijemy na rejsie. Natomiast tutaj przez ten sposób parzenia te fusy z automatu są od razu na dole takiej filiżaneczki. No i jest mocna. Jest czarna i mocna, ale też pełna aromatu. Bardzo smaczna. I taka malutka kawka wystarczy
Afera obok.
dookoła nas. Miasto tętni życiem.
Puszki aż poleciały.
Dobrze, że się nie sturlały, bo tutaj z tych dróg to mogą się turlać i turlać.
Całe szczęście.
No, rozumiem, czemu wziąłeś z kosteczką cukru. Jest bardzo mocna. Ja już nie będę swojej dosładzał. Bo tutaj, jeżeli zamówicie z cukrem, to cukier wrzucają od razu na starcie razem z kawą, bo potem musielibyście wymieszać razem z tymi fusami, które tak starannie pan tam zostawił na dnie waszej filiżanki. Do tego dostaliśmy też taką wodę w jednorazowej szklance do popicia, bo jest to podobny sposób picia kawy jak we Włoszech. Nie jest to espresso, ale jest to malutka filiżanka, którą przepijamy wodą. Musicie tego spróbować, będąc w Turcji. Obowiązkowo. Do takiej kawy właśnie są stworzone te ultrasłodkie baklawy i tureckie delicje. Ale my się już wczoraj nimi tak zasłodziliśmy, że dzisiaj byśmy już nie dali rady nawet do tak gorzkiej kawy. No, jeszcze kilka rzeczy musimy tutaj spróbować przed wyjazdem, ale kawa była koniecznością.
Ho, ho, ho. Mocna. Dobra. Ale nie jest jakoś wybitnie słodka. Nawet dwie kostki cukru nie zabijają smaku tej kawy.
Właśnie widziałem, jak wrzucał jedną.
Okej, to może dlatego. Ale
Natomiast smaczna, prawda? No i wygląda bardzo elegancko.
aczkolwiek jak na tak mocną kawę, to spodziewałbyś się, albo ja w sumie bym się spodziewała, że ona będzie taka oleista, gęsta. Ona nie jest taka gęsta jak na przykład właśnie espresso często.
Nie jest.
Nie jest taka esencjonalna. Ale jest bardzo dobra. Więc no taka parzocha.
Tak, trochę tak. I tak wygląda tutaj kawiarnia. Siedzimy na takich małych krzesełkach pod skosem.
Zastanawiam się, co pan z tyłu odpala tam.